Hej, dzisiaj zapraszam Was na Excel kosmetyczny, czyli ile kupiłam, wydałam, <laughs> zużyłam w dwa tysiące dwudziestym drugim, w tej pierwszej połowie, w porównaniu z pierwszą połową, siedmioma bardziej miesiącami dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jeśli chcecie, tu lub tu, chyba tu, będzie zakładka z moim poprzednim Excelem. I ja powiem szczerze, że <laughs> podczas sprzątania wakacyjnego okazało się, że jest dużo rzeczy, <laughs> które mogłabym zmienić, jednak zostawmy to. W tym roku wprowadziłam pewną zmianę, mam cenę regularną i cenę zakupową. I do tego mam jeszcze różnicę, która wynika z tych dwóch cen, ponieważ w dziewięćdziesięciu procentach moje zakupy kosmetyczne to są promocje. Moje zakupy kosmetyczne są z kodami zniżkowymi, są z bonami jakimiś, bywa. <laughs> Są w tym roku także z boksami, mystery boxami, co też możecie zobaczyć na kanale, bo jest z Colourpopu, z Oden's Eye i e, wtedy ta cena też jest różna. W tym momencie też, jeśli chodzi o cenę, która jest w dolarach, no to przeliczam ją na stan dzisiejszy lub to, co się na przykład teraz wyświetla na stronie Colourpopu, bo tam też cena się zmienia w zależności od kursu. Jeśli chodzi o te pierwsze siedem miesięcy, one były zdecydowanie inne od tego, co było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Po pierwsze, na samym początku skupiłam się na tym, że nie chcę przekroczyć pewnej określonej liczby produktów, które kupuję, bo wiedziałam, ile tego mam. Wiedziałam, że na samym początku roku zazwyczaj nie ma tak dużych kolekcji. Dopiero, no wiadomo, te walentynkowe są, ale one nie są na tyle interesujące zazwyczaj, żebym chciała je mieć. Następne dopiero wchodzą takie wiosenne, no i potem już letnie, które mi się bardziej zazwyczaj interesuje. No chyba że to są jakieś właśnie współprace, no to wtedy to jest trochę inaczej, ale ten początek zazwyczaj mam taki luźniejszy, skupiam się trochę bardziej na pielęgnacji. Wiadomo, każdy też ma jakieś tam postanowienie, zazwyczaj sobie nie postanawiam za dużo rzeczy, chcę się skupić na rozpoczęciu roku w taki spokojny sposób. <laughs> Więc pierwsze moje zakupy to były takie, wiecie, przez miesiąc siedem, osiem produktów. Jednak potem weszła jakaś kolekcja i z Mystery Box i się okazało, że jest na przykład dwadzieścia cztery produkty w którymś tam miesiącu, nie pamiętam którym. Co no trochę jest skomplikowane, bo Moja kolekcja, moja zbieranina kosmetyków jest naprawdę wielka i tego, ile ja mam, na przykład w porównaniu z końcem zeszłego roku, a ile teraz mam rzeczy niektórych, to jest dramat. Naprawdę dramat. Niektórych to już nawet stwierdziłam, nie przeglądam, bo ja przeglądałam je dziesięć razy, nic nie wyrzuciłam. Koniec. Koniec ze mną. No ale dobra. Skupmy się na tym, ile wydałam. Uwaga, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w ciągu pierwszych siedmiu miesięcy, w cenie regularnej, bo tutaj właśnie pamiętajmy, w cenie regularnej kupiłam kosmetyki za ponad pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt jeden złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze. Z czego pewnie, jeśli chodzi o promocję, odjęłabym z tysiaka półtorej tysiąca <laughs> w założeniu. No i kupiłam aż sto siedemdziesiąt siedem nowych produktów wtedy. Dużo wtedy było pielęgnacji, dużo było takich rzeczy nowych, wychodzących. No i wykończyłam tylko wtedy czterdzieści produktów. Co przy stu siedemdziesięciu siedmiu nowych to jest ogrom. I ja wiem, że to jest porażka moja, że ja tyle kupuję, a tak mało wykańczam, bo powiedzmy sobie szczerze, mam jedną twarz, rzadko kiedykolwiek kogoś maluję. No jest to problem, <laughs> żeby coś wykończyć. No ale w tym roku, uwaga, cena zakupów, cena zakupów to jest dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych i siedemdziesiąt jeden groszy. W tym były dwa mystery boxy z Oden's Eye, siedem produktów i z Colourpopu czternaście produktów. W cenie regularnej to wszystko występowałoby w cenie trzy tysiące czterysta trzech złotych i sześćdziesięciu siedmiu groszy, więc jest lepiej, <laughs> jest lepiej niż poprzednio, jeszcze w cenie regularnej. I różnica to jest ponad tysiąc złotych, to jest tysiąc trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Pamiętajcie, nie liczcie tego samodzielnie, niech to przeliczy Excel. No i uwaga, wykończyłam o szesnaście więcej produktów, bo aż pięćdziesiąt sześć, ale posprzątanych trzydzieści trzy. Posprzątanych. No i jeszcze wydałam trz-, dwie paletki, rozświetlacz oraz peeling kokosowy z Colourpopu. Więc tutaj dużo było tych produktów w końcu, które się odgruzowały, które, wiecie, przeszły dalej. W tym momencie moja pielęgnacja jest w końcu w pełni spisana. To jest sukcesem. Skupmy się na tych kosmetycznych, kolorowych rzeczach. Jaka była różnica pomiędzy końcem roku i teraz, ile przez te siedem miesięcy się zmieniło. I uwaga, doszły mi dwie nowe bazy z tego wszystkiego, bo było pięć, teraz jest siedem. Stwierdzam, że to chyba chodzi o Belle i Eveline, <laughs> jak dobrze sprawdziłam.
Bo chyba tylko te now-, dwie nowe bazy tak naprawdę doszły. Ale to i tak lepiej <laughs> niż by mogło być. Bo mam bardzo duże ciągoty do tego, żeby kupić bazę, ale potem jej nie używam. Więc bardzo często to jest tak, że się wzbraniam bardzo mocno i potem już zapominam i przechodzę dalej. <laughs> Więc nie wiem. Ale podkładów mam dwadzieścia cztery. Było dwadzieścia. Mam cztery więcej podkłady. Komu dwadzieścia cztery podkłady są w życiu potrzebne? Naraz. Tylko wizażyście. Czy mnie, prostej osobie, która jest biała jak mąka, której większość podkładów nie, kompletnie nie pasuje. Powinna mieć dwadzieścia cztery podkłady? Nie. Z korektorów było piętnaście, jest szesnaście. To jest taka strefa, wiecie. Było dobrze. Mogłoby być lepiej, bo wiem, że zużyłam podkłady, ale też dużo mi przybyło, ponieważ jest dużo nowości, dużo korektorów, które są fajne i które są też jasne. Chociaż kilka mam takich ciemniejszych, które też teraz mogę użyć, ale jest dużo dobrych korektorów. Dobra, jeśli chodzi o szpreje do twarzy, było pięć, jest ich siedem. I to jest tak, że ja zazwyczaj używam dwóch, trzech na zmianę. Szczególnie jeśli chodzi o ostatni czas, to był taki jeden szczególny. Jednak stwierdzam, że będę się dalej trochę bawiła tymi sprayami do twarzy przed, po, pomiędzy różnymi etapami i spróbujemy sobie w ten sposób jeden przynajmniej wykończyć do końca roku. Tak samo jak podkłady. Muszę trochę wykończyć podkładów, muszę trochę korektorów wykończyć. Bazy to też. Ile baz może mieć człowiek w ciągu roku, żeby je wykończyć? Ze dwa. Ze, ze dwie bazy powinien człowiek chyba wykończyć, jakbyś tak codziennie malować. I think. Przejdźmy do tego, co mnie najbardziej kusi, czyli pudry. Szczególnie te sypkie. Ja ogólnie mam w Excelu teraz przedział pomiędzy pudrami zwykłymi, yy, prasowanymi, a podkład, podkładami, pudrami yy, sypkimi, które bardziej lubię, chociaż te produkty prasowane w ostatnim czasie u mnie częściej są używane, bo są po prostu łatwiejsze do przechowywania w szufladzie. Było dwadzieścia jeden pudrów. Mam dwadzieścia pudrów. Nie wiem, który zużyłam. Dalej mam róże. Z różami jest to, że bardzo dużo chcę, mimo tego, że wiem, że w mojej szufladzie już są te kolory. Chociaż niektóre, jak kolor, kolor pop czerwony.
I róże płynne z Rare Beauty. Ach. Ogólnie róże kremowe w tym roku. No i od końca chyba zeszłego roku tak naprawdę tak wchodzą, pukają w moje drzwi i mówią: ej, możesz nas zużyć. Możesz nas użyć do Twojego makijażu codziennego. I tak, to jest prawda. Ponieważ y, mam tyle róży, że to jest problem. I mam jedną paletę róży, która no przecież ja jej nie zużyję, tą Smashboxa, bo ona jest tak intensywna. I tak, było dwadzieścia róży, jest dwadzieścia siedem. Czy to zasługa Colourpopu? Maybe. Czy poluję jeszcze na kilka innych róży? Tak. Ale jeśli chodzi o róże, to jest jeszcze nic. Przejdźmy do bronzerów. Było dziesięć, jest jedenaście bronzerów. Większość bronzerów ma to do siebie u mnie, że wygląda albo za różowo, albo jest za ciepło. Więc tutaj jeszcze wtedy kombinuję, wiecie, tutaj trochę z różem połączę, tutaj trochę mniej dodam i w ogóle trochę przemieszam z innym bronzerem i jest git. Przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli rozświetlacze. Było trzydzieści pięć rozświetlaczy, jest czterdzieści jeden. Jakim sposobem człowiek może mieć czterdzieści jeden rozświetlaczy, a wciąż używać jednego, czyli Turbo Highlightu? Mój Turbo Highlight, który jest jeszcze z premiery, nie, nie z premiery, miesiąc chyba po premierze znowu wrócił, wygląda tak. Wy to rozumiecie. To jest jeden z najlepszych rozświetlaczy. I został wycofany. Mam w zapasie, ale czterdzieści jeden rozświetlaczy, czterdzieści rozświetlaczy innych, a ja używam głównie jednego. I ja stwierdzam, nie, użyję sobie na przykład tego w tym momencie. A potem i tak, i tak nakładam Turbo Highlight na to. Bo stwierdzam, mmm, za biało, za różowo, za to, za tamto. Dawaj Turbo Highlight. Jeśli chodzi o produkty do brwi, było siedemnaście, jest dziewiętnaście. dziewiętnaście. Z czego kredek do oczu jest pewnie z pięć, sześć.
Jeśli chodzi o jedną, jedyną rzecz, która się nie zmieniła, nie, dwie są rzeczy, które się nie zmieniły, to jest ilość tuszu do rzęs. Jak były cztery, są cztery. To jest piękne. Zazwyczaj mam do czterech, pięciu tuszy max. Nie żeby wszystkie były nadal otwarte, tak jak kiedyś było. Ale... I teraz przejdźmy sobie do baz pod cieniem. Tak, bo to są inne bazy niż bazy na całą resztę. Moje powieki są bardzo wymagające i mam problem z bazami ogólnie. Ktoś polecał bazę z Golden Rose, kupiłam sobie i stwierdzam porażka. Kupiłam sobie w końcu z Inglota, spoko, przez większość czasu trzyma bardzo dobrze. Kupiłam sobie bazę z Mio, która cieknie niemiłosiernie, wszędzie jak się tylko ją otworzy. Jest spoko, ale nie jest najlepsza. Mam jeszcze kilka baz Bell, więc było osiem baz, mam jedenaście baz. Z czego ze cztery z tego to są kleje do pigmentów i do cieni błyszczących. Po co? Po co ja to sobie robię? Po co ja to w ogóle patrzę się na to? Chyba żeby sobie uświadomić, że ja więcej nie potrzebuję. Po co? Po co ci kolejne bazy pod cienie? Po co ci kolejne glitter primery, kleje i w ogóle? Dobra. Eyelinerów było dziewięć, jest dziesięć, bo lubię eyelinery. Tylko że ja nie lubię eyelinerów zwykłych, takich w słoiczku, bo one są nudne. One wysychają, z nimi trzeba pracować, wiecie, tak konkretnie eyelinery, takie kolorowe, szczególnie błyszczące, no boskie są. Mm, kredek mam dziewiętnaście, było, przepraszam, dziewiętnaście, teraz mam dwadzieścia, więc nie jest najgorzej. Jednak to dalej są kredki do oczu, z czego przynajmniej trzy to są żółte. Ze dwa różowe, brzoskwiniowa, dwie, trzy beżowe. To jest fajny element, to jest fajny akcent. Jednak pamiętajmy, że to nie wszystko. dwadzieścia kredek do oczu. To tyle, jakbym sobie nakupiła ten bundle, ten taki zestaw chyba z Colourpopu. Tam jest chyba z dwadzieścia wtedy. Dobra. Palety. Było czterdzieści pięć palet, jest pięćdziesiąt dziewięć. pięćdziesiąt dziewięć. pięćdziesiąt dziewięć.
Ja wiem, że w ostatnim czasie dużo wychodzi palet, dużo wychodzi e, współprac, dużo wychodzi takich nowości. Ale pięćdziesiąt dziewięć palet. Dwie oddałam, żeby nie było. Ale, znaczy nie oddałam, bo one jeszcze są u mnie do odbioru. pięćdziesiąt dziewięć. czternaście więcej. czternaście. No, porąbało mnie. I to, jak tak popatrzyłam, to ogólnie Colourpop i Oden's Eye w tym momencie. Szminek było pięćdziesiąt, jest pięćdziesiąt trzy. Kilka wywaliłam. Jednak. Szminki to jest taka moja słabość. Jeśli to są ładne, wiecie, kolory, ja tak jestem chętna. Jeśli to jest czerwień, bosko. Nude, taki bardziej beżowy, bosko. Nude różowy, no, trochę mniej, ale spoko. Pomarańczowy, taki lekki nude. Git, majonez. No i czasem przychodzi to, że ja stwierdzam szara, niebieska, fioletowa, gimme. I potem kończę z, ze szminką, którą nikt normalny nie będzie nosił, oprócz mnie. Bo stwierdzam, eh, co tam. Błyszczyków było dwadzieścia sześć i jest dwadzieścia sześć, mimo tego, że mam dużo błyszczyków, to udało mi się utrzymać jedną liczbę, bo niektóre trzeba było wywalić, ale zostało tyle samo. I jakby tak zeszło do dwudziestu, jakby tak każdą moją liczbę, którą Wam powiedziałam, tak zmniejszyć o tych kilka, to by było bosko. Płynnych pomadek było czterdzieści trzy i zeszliśmy do trzydziestu trzech. Czy moje sprzątanie było bardzo intensywne? Jest. Jest. Czy wąchanie każdej pomadki sprawiało mi radość? Nie. Jeśli chcecie łatwo sprawdzić, czy pomadka, płynna pomadka jest dalej dobra, sprawdźcie, czy ona śmierdzi. Jak kredka woskowa. Stara kredka woskowa. Tak samo jest ze szminkami. Jeśli tak śmierdzi, to wywalcie. I już tego nie trzymajcie. Konturówek było siedemnaście, jest dwadzieścia dwa. Czy y, wczoraj jeszcze się zastanawiałam, żeby dokupić kolejne z Colourpopu z zestawu? Jest.
Oh yes. Nie wiem, coś ostatnio mam... W ostatnich miesiącach bardzo się polubiłam z konturówkami do ust. Nałożyć je na całe usta, błyszczyk, koniec. Albo nakładać je warstwowo. Why not? Bo jeden kolor tu, drugi kolor tam. Why not? Ale serio. Jak nigdy nie myślałam, że konturówki będą dla mnie interesujące, to w ostatnich miesiącach stwierdziłam, że one są boskie. Nie dość, że łatwo je przechowywać, bo można je sobie położyć, to yy, mogą całkowicie zmienić look. Konturówka, błyszczyk, tyle. I jest łatwiejsze do przechowywania. Jednak, nawet w torebce. Szminka to in-, inna sprawa, wiecie. Uwaga, z cieni pojedynczych jest to, że ja policzyłam tylko Glam. Tylko Glam Shop. Było sto pięćdziesiąt jeden, jest sto pięćdziesiąt jeden. Nie dokupowałam chyba w tym roku, tak, w tamtym roku kupiłam kilka. W tym roku jeszcze nie dokupiłam żadnego cienia pojedynczego z Glam. Jak z-, mam taką ochotę, a kupię sobie takiego multichroma. Nie, nie, nie. Mm, mm, mm. Najlepsze jest to, że to są głównie cienie pojedyncze z tych, y, jak to się nazywa? Kalendarzy adwentowych. Podobno w tym roku ma być tylko jeden kalendarz adwentowy. Tak słyszałam. Rozumiecie? No, dramat jest ze mną. No i uwaga, ostatnią kategorią, którą sobie spisałam, są cienie sypkie. Było siedem, jest dwanaście. Please tell me why. Ja to sobie robię. Po co ja kupuję cień sypki, skoro wiem, że tak go nie będę używać? Kupiłam sobie ostatnio Mio. Ten neonowy. On jeszcze nawet nie jest otwarty, bo go tak na razie odłożyłam. Po co ja to sobie robię? Ja wiem, że mam problem z używaniem cieni pojedynczych tu, tam, oprócz super szoków. Z nimi nie mam problemu, po prostu wyciągam szybko i nakładam. Głupia ja sobie myśli, że ja je użyję. Wiecie, tak konkretnie. Dzisiaj mam na powiekach dwa cienie sypkie z Bell. Ja sobie myślę, ja je będę używać. Te cztery cienie z Bell. Ja je będę używać. No i co potem się dzieje? Leżą. Czekaj, mam tylko cztery. Jest. Cztery cienie z Bell. Kiedyś chciałam sobie kupić kolejne cienie z Bell, ale potem stwierdziłam, nie.
Ty je widziałaś na internecie, one były bardzo podobne do tego, co już masz, bo było porównanie. I tak ich nie będziesz używała. Wydasz niepotrzebnie pieniądze na coś, co potem stwierdzisz, że jest do bani, bo nie umiesz tego używać dobrze i często. No i prawie się podwoiła liczba. Ja rozumiem, że cienie sypkie to jest inny wymiar, jeśli chodzi o odbicie, ten blask, no pigmentowe love, jak pokazuje te wszystkie pigmenty, to ja myślę, wiecie, jak w Harry Potterze takie o! Albo jak w Torze te, te, les-, te laski w tym nowym Torze. No to jest ta sama reakcja. A jeszcze jak widzę je na y, dziewczynach, które biorą ślub i one mają taki cudny, cudny błysk na tych wszystkich zdjęciach, na tych wszystkich filmikach. Jak ja to widzę, to mnie po prostu zżera zazdrość, że ja nie umiem w takie <laughs> rzeczy. Po pierwsze. Po drugie, że y, ten błysk jest taki piękny, ja go nie mam. Jest lepiej pod względem tego, że po pierwsze mniej wydałam, mam mniej nowych produktów, ale pod względem tego, że to tylko rośnie, ta liczba rośnie. Miejsce też trochę urosło, <laughs> ale nie aż tak. I to jest masakra. Ten Excel po prostu, wiecie, on ma teraz tyle yy, różnego rodzaju miejsca w sobie. On ma po prostu tu jedną rzecz, tu ma drugą rzecz, tu ma trzecią rzecz. Wiecie, to jest płynne, sypkie, kremowe. I to jest serio. Serio, serio, serio. Ja wiem, że serio jest tutaj bardzo dużo, ale ja nie mogę tak. Ja muszę sobie zrobić, nie wiem, detoks kosmetyczny, tak całkiem. Nic nie kupować, nic nie brać ze sobą. Malować się tylko takimi, wiecie, rzeczami, które w tym momencie są potrzebne. Ja wiem, że wiele tych paletek na przykład mogłabym w końcu wywalić, ale nie, bo to przecież ja i moja głupota. Niektórzy wydają na jedzenie, ja wydaję na kosmetyki. Znaczy na jedzenie też wydaję dość sporo, ale widzicie to po mnie. <laughs> Dobra, tak wygląda mój Excel kosmetyczny na koniec lipca. Na pierwsze siedem miesięcy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Porażka jest ze mną. Mogło być lepiej. Nie jest tak źle, jak było. Jednak mam nadzieję, że ta druga połowa, te następne kilka miesięcy będzie takie, że ja sobie poradzę, że ja zużyję, że ja będę mogła w stanie powiedzieć, że niektórych rzeczy jest zdecydowanie mniej, że zużyłam, nie wiem, szminkę, powiedzmy, zużyłam błyszczyk i będę się przed wami tym chwalić. Wątpię, ale może. Kto wie. Dobra, to tyle na dziś. Zapraszam Was do komentowania, co Wy uważacie o tym takim Excelu. Czy chcielibyście taki Excel? Czy ten Excel jest no, fajnym pomysłem dla osób, które mają na przykład dużo, dużo, dużo kosmetyków. Jak zapatrujecie się na to wszystko. Dobra. Na razie. Pa.